Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie z nowego miejsca i zapraszam na tygodniówkę. Kochani, tydzień od trzydziestego pierwszego maja do siódmego czerwca. Sprawdzimy, co się będzie działo wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz, co Wam umyka, czego nie dostrzegacie, co dobrego wydarzy się w tym tygodniu i zapytamy o radę. I zapraszam teraz żywioł powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Zaczynamy od bliźniąt. Drogie bliźnięta, to jest czytanie dla Was. Sprawdzimy główną energię na ten tydzień. Co się będzie działo wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz, co Wam umyka, czego nie dostrzegacie, co dobrego wydarzy się, dwie karty, jaka rada. Drogie bliźnięta, tygodniówka dla Was i sprawdzamy. Karta perspektywy. Patrząc na wszystko z boku, zawsze dojrzysz prawdę, nawet jeśli byłaby ukryta. Patrząc na wszystko z boku, zawsze dojrzysz prawdę, nawet jeśli byłaby ukryta. Hmm? Czyli tutaj no, jest taka energia, słuchajcie, drogie bliźnięta, że, y, że na coś dobrze jest spojrzeć no, z boku, z innej perspektywy, pod innym kątem. Być może po prostu czyimiś na przykład o, y, oczami na tą sytuację, jak ta osoba by na przykład poczuła się, albo jak ona by postąpiła, a ta, chcąc na przykład zrozumieć czyjeś postępowanie, jakieś czyjeś zachowanie, tutaj jest ta karta, która Wam tak jakby właśnie sugeruje, żeby na to spojrzeć od innej strony. Dlaczego ten ktoś tak się zachował, dlaczego ten ktoś tak zrobił, może nie mógł inaczej, żeby po prostu, żeby spojrzeć z innej perspektywy. Co wewnątrz Was? Cesarzowa. No tutaj jest, drogie bliźnięta, to jest taka energia, że czujecie się, bo tutaj jest, być może to jest tak, że to nie dotyczy Was coś tak bardzo bezpośrednio, ale może jest taka energia, słuchajcie, jest, że może możecie komuś na przykład pomóc, albo możecie wpłynąć na bieg wydarzeń, albo na przykład to może być w pracy, czyli patrząc na to z boku, pod innym kątem, na przykład możecie się, możecie powiedzieć, że słuchaj, nie dostrzegasz, że ta osoba się tak zachowała, bo na przykład wtedy nie mogła inaczej, no, czy, no, czy, czy cokolwiek. Czyli tutaj jest taka sytuacja, drogie bliźnięta, że macie teraz władzę we własnych rękach i dlatego ta karta właśnie, ta główna energia Wam sugeruje, proponuje, zachęca do tego, żeby spojrzeć na, na coś inaczej, bo możecie komuś pomóc, możecie komuś, kogoś wspomóc, możecie na przykład stanąć też za kimś.
Ósemka mieczy. Kapłanka. I tutaj, słuchajcie, jest tak pokazane, że intuicja Wam to podpowie. Jeżeli zaczniecie właśnie szukać tej innej perspektywy, to intuicja Was naprowadzi, podpowie Wam to. Ósemka mieczy, bo jeżeli patrząc na to na przykład ze swojej perspektywy, czyli nie wiem, jest grupa osób i jest jedna osoba, która, niech tak już będzie, że zawodowo, oczywiście to jest tylko przykład, która na przykład coś zrobiła albo się zachowała i grupa patrzy na to i na przykład ocenia, rozlicza tą osobę. A tutaj jest ta karta właśnie mówi o tym, żeby spojrzeć tak jakby stanąć całkowicie z boku i nie, nie przy tej osobie i nie przy tej grupie. I tutaj macie tą władzę i tutaj intuicja Was, kochani, poprowadzi i dostrzeżecie coś, czego będąc na przykład z grupą i oceniając tą osobę, rozliczając ją, nie dostrzeglibyście. Bo tutaj jest ta ósemka mieczy, ona ma oczy zamknięte, ona tego nie widzi. Dopiero jak stanie, stanie, staniecie z boku, przestaniecie na przykład słuchać, co inni mają do powiedzenia i co ta osoba, dostrzeżecie tą prawdę. Czyli tutaj to jest bardzo ważna energia, bo poczujecie tą, że intuicja Was poprowadziła w takim, w takim kierunku, że możecie na przykład rozwiązać coś, jakiś poważny konflikt nawet, jeżeli tak jest zawodowo. To nie musi być zawodowo, to, to jest taki przykład, kochani. To może być właśnie w relacjach, może być w rodzinie, ale taka bardzo, bardzo, ja bym powiedziała, że taka istotna wskazówka od tarota. To jest wewnątrz Was. To idzie do Was z zewnątrz. Szóstka pentakli. Jeżeli chcecie równowagę w swoim życiu mieć z kimkolwiek, to będziecie ją mieć. Absolutnie. Tutaj jest ktoś, kto Wam po prostu tą równowagę zapewni. Dwójka różdżek są. Ktoś też, no tak się pokazuje, szóstka różdżek, że tak jakby ktoś... Taka jest energia, że ktoś się zdecyduje i, i po prostu machnie na coś ręką albo po prostu odpuści Wam, zakończy. To jest ten sukces, czyli ktoś po prostu dla dobra Waszej relacji, dla dobra tego spokoju, dla dobra tej, tej równowagi, która żeby była pomiędzy Wami, ktoś po prostu zostawia coś i w spokoju i to jest zwycięstwo. I tak jakby to jest ktoś, kto nie angażuje się w to i to jest, i to jest dobre dla, dlatego, żeby ta równowaga pomiędzy Wami była. To może być no, jakaś, jakaś romantyczna sytuacja w rodzinie, taki, tak jest z zewnątrz, czyli po prostu ktoś to zostawia. Dobrze, zakończmy to, nie wchodźmy to już dalej, po prostu zostawmy ten temat i tak tym, tym sposobem będzie pomiędzy nami dobrze. To jest z zewnątrz. Co Wam umyka, czego nie dostrzegacie, drogie bliźnięta? Królowa Pentakli. Być może to jest to, że za bardzo jesteście właśnie osadzeni w jednym miejscu. Tutaj ten tarot Wam tak jakby pokazuje to, że może czas się ruszyć, może tutaj, nie wiem, może nie tyle, że przeprowadzka aż tak, ale że czas poruszać tą energię. Że ta wasza energia być może właśnie jest taka zasiedziała trochę w jednym miejscu, za długo, za bardzo, że tak, no to jest ogólnie bardzo dobra karta, ale tutaj patrząc na to, czego nie dostrzegacie, że właśnie za bardzo jesteście, za długo jesteście w jednym miejscu.
Trójka różdżek, ósma, ósemka różdżek. No, że tutaj przydałoby Wam się mm, jakaś, słuchajcie, jakaś wycieczka, mała czy większa, ale właśnie tak, żeby gdzieś wyruszyć. Ósemka różdżek też mówi o tym, że żeby się więcej działo w Waszym życiu, żeby ta energia była taka poruszana, żeby się poruszyła ta energia, że, żeby poznać nowe osoby, żeby z nimi komunikować się, żeby rozmawiać. Wy jesteście bliźniętami, więc po prostu lubicie rozmawiać, więc tutaj czegoś dostrzegacie właśnie tego, że jesteście zbyt długo w jednym miejscu i być może dlatego, że dlatego te rozmowy na przykład są ciągle o tym samym, bo są z tymi samymi osobami, że tutaj właśnie, że trzeba się ruszyć, bo słuchajcie, no, będzie się dziać dużo, ale najpierw trzeba się po prostu ruszyć z miejsca. Co dobrego się wydarzy w tym tygodniu dla Was? Czwórka pentakli, as różdżek. No to jest właśnie to, zobaczcie, że jak tylko zostawicie tą swoją stabilizację, którą macie, która wygląda bardzo dobrze, ale ją zostawicie, as różdżek, no to czeka na Was przygoda, nowe osoby, komunikacja, pasja, namiętność. I to jest to dobre, ale trzeba się ruszyć, trzeba tak jakby zostawić na chwilę swoją strefę komfortu, taką bardziej stabilizację, o, bardziej tak bym to czuła. Trójka kielichów, no. I tutaj tak, hmm, tak się pokazuje, słuchajcie, jest pasja, jest namiętność, jest ósemka różdżek, no dużo się będzie działo. Jest dwójka kielichów, czyli jest pokazane tak karty. Pamiętajcie, że to jest energia na, na ten tydzień, bardziej tak energia, ta energia, która może się wydarzyć, bo tu jest pokazane, że jak już byście, byście się zdecydowali, jest ta namiętność, jest ta pasja, są te rozmowy, dwójka kielichów, to żeby nie wchodzić w taką energię, to teraz będziemy żyć ze sobą długo i szczęśliwie i nic nas nie rozłączy. Żeby na to tak nie patrzeć, tylko bo jest ta ósemka kielichów, słuchajcie, tutaj jest czwórka kielichów, rycerz pentakli, czyli tak jakby tarot pokazuje, jeżeli jakaś przygoda, jakiś romans, to bardziej taka wakacyjna, taka chwilowa. I żeby do tego, to nie znaczy, że później to się na przykład nie zmieni, ale że na ten czas, żeby tak do tego podchodzić, żeby jeszcze nie czuć się na przykład, że, że, to jest, że będziecie ze sobą związani, że to jest miłość do grobowej deski, że to jest coś dużego, żeby do tego, to może z tego być w przyszłości, ale żeby do tego tak nie podchodzić, bo jeżeli tak, jeżeli tak podejdziecie, no to jest pokazane, że po prostu to jest ktoś, kto wróci do swojego życia, na przykład gdzieś wyjedziecie, spotkacie się z kimś w jakimś miejscu, to jest ktoś, kto zajmie się swoimi sprawami, a wy pozostaniecie w tej energii, no ale no to gdzie on jest, gdzie ona jest? Miało być tak pięknie, więc tutaj, żeby się cieszyć tym, co tutaj tak jakby wszechświat właśnie Wam daje, co ta osoba też Wam daje, czyli asa różdżek, na tym się skupić, na tej przygodzie, na tym romansie, na tym flircie, na tym po prostu, na tym przyjem-, na tych przyjemnościach. Hmm, jaka rada? Cesarz.
No tutaj tak karty pokazują, że przydałby Wam się, słuchajcie, taka, taka lżejsza energia, taka właśnie namiętność, taka pasja, coś takiego Wam się przydało, bo chyba, chyba przed, w ostatnim czasie tak karty mówią, że jesteście zbyt poważni, zajmujecie się tak jakby takimi poważnymi sprawami tylko, więc tak można rozluź-, rozluźnić tą energię. Królowa mieczy, no, zdecydowanie. Zdecydowanie, słuchajcie, tutaj Wam tarot radzi po prostu wycieczkę, podróż, coś przyjemnego, coś, co Was tak po prostu rozweseli. Bo to jest królowa mieczy i trójka mieczy. No, urlop też, jeżeli możecie, to jak najbardziej karty o tym mówią, że jest Wam wskazany. Bo tutaj no, dużo takich rozmów, dużo takich, takich rozkmin, dużo być może na przykład rozmawiania z kimś, kto jest w trudnej sytuacji, dużo się zastanawiania, więc jeżeli to musicie zrobić, oczywiście tak, ale później zafundujcie sobie jakąś wycieczkę, gdziekolwiek, nawet jeżeli to nie jest coś gdzieś daleko, to gdzieś po prostu blisko, żeby poruszać tą energię, no bo tutaj czeka przygoda. Drogie bliźnięta, bardzo Wam dziękuję i zapraszam wagę. Drogie wagi, witam Was serdecznie, to jest tygodniówka od trzydziestego pierwszego maja do siódmego czerwca. Główna energia. To, co się będzie działo wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz, czego nie dostrzegacie, co Wam umyka, co dobrego wydarzy się dla Was w tym tygodniu i jaka rada. Drogie wagi, czytanie dla Was. Przyjdzie odpowiedź na Twoje pytania. Będzie ona niesiona mądrością. Hmm. Czegoś się dowiecie po prostu w tym tygodniu. Przyjdzie odpowiedź na Twoje pytania, więc jeżeli to jest waga, która pragnie odpowiedzi na jakieś pytania, no to w tym tygodniu to po prostu może nadejść. Będzie ona niesiona mądrością, ta odpowiedź, czyli tutaj no, ktoś Wam na przykład odpowie, ale też uzasadni tą odpowiedź. Taka jest energia. Czyli jeżeli czekacie, no to się doczekacie. Co wewnątrz Was, drogie wagi, rycerz mieczy. To jest, bo to jest wewnątrz Was, czyli macie, być może macie ochotę na przykład komuś powiedzieć coś, co myślicie o tej sytuacji. Tutaj jest taka waga, która ma ochotę po prostu zachować się w taki sposób impulsywny, czyli tak zareagować na przykład tak, jak czujecie, czyli w danej sytuacji tak jak czujecie, chcecie po prostu to powiedzieć albo, albo zrobić, ale to jest wewnątrz Was. Rycerz buław, no, dwójka mieczy.
Szóstka mieczy. Tutaj jest, no kochani, jest rycerz mieczy, jest rycerz buław, jest trójka mieczy, czyli będziecie się zastanawiać, bo z jednej strony na przykład chcielibyście coś zrobić, nawet być może tak szybko coś zadziałać, powiedzieć komuś, po prostu tak zachować się nawet impulsywnie, nawet jakbyście potem mogli, mieli po sobie powiedzieć, ach, niepotrzebnie to zrobiłem, to macie na to ochotę. Dwójka mieczy po prostu mówi o tym, że wygrywa to, to dobre wychowanie lub ta moralność, lub po prostu, żeby tego nie robić, żeby sobie nie psuć tego spokoju, żeby nie wywoływać jakiegoś dramatu, żeby czego, kogoś na przykład nie prowokować. I szóstka mieczy mówi, że być może, ach, dobrze, to, to jednak, jednak tego nie zrobię, tam nie powiem, nie zachowam się tak, nie zrobię to, na co mam, nie zrobię tego, na co mam naprawdę ochotę, a będziecie mieli na coś wielką ochotę. To jest wewnątrz Was, to się będzie działo wewnątrz Was, słuchajcie. Zobaczymy, co idzie do Was z zewnątrz. Trójka mieczy. No ktoś tak jakby Was, hmm, ktoś tak jakby, drogie wagi, ktoś Was tak prowokował, o, że y, to może być taka energia, że bo przez Ciebie to ja teraz na przykład czuję się tak, albo przez Ciebie nie mam czegoś tam, bo, bo tak jakby ktoś Was winił za to, y, jak się czuje. Czyli tutaj może być, kochani, taka sytuacja, że y, ktoś Was na przykład sprowokował, Wy macie ochotę się tak zachować, czyli bo to jest wewnątrz Was, czyli być może gdzieś tam coś jednak od Was wyszło trochę i to wystarczyło, żeby ta osoba Was na przykład w jakiś sposób, sposób obwiniła o tą reakcję na to, co, co zrobiła. No, tak się pokazuje. Cesarz. No to jest tak, że to jest ktoś, słuchajcie, to jest, że to jest osoba, która doskonale wie, co robi. Zobaczcie, od razu inna energia. Tak chciałam dołożyć, właśnie zobaczyć, czy, czy może to jest tak, że to jest ktoś, kto naprawdę cierpi, ale jest cesarz, kapłanka y, i król buław, czyli to jest takie przemyślane zachowanie i żeby wzbudzić was, was wyrzuty sumienia, albo jakąś litość, albo no coś po prostu, żeby, żeby, was, żeby wam tak jakby sprowokować do tego, żebyście się tak zachowali. A wy tutaj macie tą, ten moralny kompas i nie chcecie tego zrobić, chociaż macie na to ochotę. No tutaj jest właśnie ktoś, kto po prostu y, kieruje się intuicją, ale też y, działa y, tak, żeby tej osobie było dobrze. Czyli taka z zewnątrz sytuacja. Ósemka pentakli. I powiem Wam, że tutaj jest, drogie wagi, tak pokazane, że to, że to się wszystko potem może rozwiać i okaże się, że, że tutaj był ten bodziec taki, żeby tak zareagować, Wy jednak nie reagujecie, ktoś po prostu próbuje jeszcze, ale zaraz dosłownie potem jest tak jakby zamknięte były drzwi. Normalnie jest inna energia, czyli sprawa się po prostu jest po sprawie. Mogło z tego być coś więcej, ale jest po sprawie. To jest z zewnątrz. Czyli to, i to może być też sytuacja w pracy taka, bo to jest ktoś, kto po prostu zajmuje się później y, swoją pracą. To może być też szef, jest cesarz. Ktoś w jakiś sposób, od kogo jesteście zależni. Może jakiś menadżer.
Albo z kimś, kto na przykład, z kim, nie wiem, jeżeli wy jesteście szefem, to być może jakiś klient tak was tutaj próbuje, próbował sprowokować mocno. Czego nie dostrzegacie, czego nie widzicie? Koło fortuny, że idą do was zmiany. Być może już na przykład, drogie wagi, czujecie, że, że już jest inaczej niż było. Odnośnie na przykład takiej sytuacji albo u was w życiu, że czujecie, że jest inaczej, że, no, że przychodzą te zmiany. Bo tutaj jest, czego, co wam umyka, czego nie dostrzegacie. Pokazało się trochę osób, więc ym, tutaj też może być taka energia, słuchajcie, jest koło fortuny, to jest diabeł, jest król pentakli i król mieczy. To jest, że idą te zmiany, to raz, bo koło fortuny mówi o tych zmianach, ale tutaj też jest, słuchajcie, taka energia, że tak jakby ktoś was, no dużo się u was będzie działo, bo tutaj czego nie dostrzegacie, że ktoś was chce, próbuje tak jakby wkręcić w swoje życie, w swoje, nie wiem, w swoje problemy, w swoje, w swoją sytuację życiową, jest król pentakli, w swoje sprawy, o, może tak. To nie muszą być tylko problemy, to może być jakaś sytuacja, którą ten człowiek ma i próbuje was, jest ten diabeł i to jest koło fortuny, tak jakby wciągnąć. I tutaj jeżeli się zajmiecie już na przykład czyimś życiem, czyimiś sprawami, wejdziecie tak jakby bardziej, no to, bo to wam tak jakby tego nie dostrzegacie, że po jakimś czasie okaże się, że to jest ktoś, że wy, że wy żyjecie po prostu też nie tyle swoim życiem, ale jeszcze czyimś. Że ktoś będzie na przykład do was później wydzwaniał lub pisał i mówił, że słuchaj, no bo u mnie to tak, tak i bo ta powiedziała tak, bo to się wydarzyło i tak, lub to, to się już na przykład teraz dzieje, drogie wagi, że żyjecie tak jakby ktoś was wciąga w wir swojego życia. O. Co dobrego dla was? Wisielec. To dobre, co do was idzie, drogie wagi, to to, że, że złapiecie taki czas tylko dla siebie i że tak jakby to wszystko tak zawiśnie. Że tutaj nie będzie tych wszystkich takich sytuacji, których macie sporo, tylko na przykład hamaczek, albo leżaczek, albo no nie wiem, coś, co po prostu i tak, nie wiem, medytacja, o, zamknięcie oczy i przez chwilę nie ma tych wszystkich ludzi wokół, nie ma tych spraw, nie ma tego wszystkiego. Piątka mieczy, bułek, przebudzenie. I tutaj jeżeli jest waga, która myśli sobie, że dużo tych spraw, ten nie chce, właśnie chce wciągnąć tutaj takie różne jakieś intrygi, jakieś, jakieś takie rzeczy się dzieją i to tak będzie teraz wyglądało, no to tutaj i się tak jakby troszkę martwicie, że to teraz tak to będzie wyglądało. Nie chciałabym tego, nie chciałbym tego.
To jest pokazany paź buław i jest przebudzenie, czyli no, idzie też do Was taka dobra oferta, która, tak, która zmieni energię, bo to już jest całkiem nowa energia. Czyli to jest to dobre, że tutaj takie pozwolicie sobie na to, żeby to tak właśnie zawisło, taki odpoczynek, na takie odłączenie się, takie trochę zdystansowanie się, takie wyciszenie. No i jest pokazane, że, że to tak nie będzie wyglądało długo, że idzie do Was taka fajna oferta, coś nowego, coś, coś co Was przebudzi. Jaka rada dla wagi? Czwórka kielichów. Jeżeli jest waga, która wciąż czeka na uczucie, na romans, na jakieś pozytywne na przykład uczucia, na takie emocje większe, wciąż czekacie, to rada jest taka, że być może to, to nadchodzi właśnie, czyli tutaj nie przestawaj, taka jest rada. Jeżeli czekasz, to nie przestawaj. Paź pentakli, no, bo coś nowego do Was zmierza, czyli nie, żeby nie przestawać czekać. Kochani, udanego tygodnia Wam życzę, dziękuję bardzo i zapraszam wodnika. Drogie wodniki, czytanie dla Was. Sprawdzimy, co ten tydzień Wam przyniesie. Główna energia. Co się będzie działo wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Czego nie dostrzegacie? Co dobrego dla Was w tym tygodniu i jaka rada? Karta wolności. Pokonasz wszystkie przeciwności losu. Wolność, niezależność, obfitość. Pięknie. Pokonasz wszystkie przeciwności losu. Teraz jest dla Was wolność, niezależność i obfitość. Jesteście bardzo niezależni i bardzo się z tego cieszycie, drogie wodniki. Co wewnątrz Was? Czwórka kielichów. Tutaj jest taka energia. To ja poczekam teraz na tą właściwą osobę. Teraz yy, po prostu zaczekam. To jest, nie jest taka energia, że jestem yy, w oczekiwaniu, wciąż w oczekiwaniu, tylko tak, tak na spokojnie. To ja zaczekam na kogoś właściwego, zaczekam aż, aż to dobre uczucie do mnie przyjdzie, bo tutaj jest ta energia, tej niezależności, tej obfitości, którą macie w sobie, tą radość, czyli po prostu spokojnie. We właściwym czasie wydarzy się to, co jest dla mnie dobre. Szóstka kielichów. Hmm? Piątka mieczy. Dwójka buław. Tutaj też, kochani, jest taka energia, że nie chcecie o kogoś walczyć. Tak za wszelką cenę, po prostu nie chcecie, że jest dwójka buław. Być może myśleliście o tym bardzo długo, myślałyście o tym długo i dochodzicie do wniosku, że, że nie, że zostawiam to tak jak jest. Jeżeli to jest osoba dla mnie, jeżeli Wszechświat uważa, że ta relacja jest dla mnie dobra, to ten ktoś do mnie przyjdzie. To jest ktoś, kto się odezwie. Szóstka kielichów. Nawiążemy, nawiążemy znajomość, to połączenie, tą współpracę, będziemy razem.
bo to jest dla mnie dobre, a jeżeli nie, to do mnie to nie przyjdzie. Zostawiam to po prostu. Jeżeli to jest dla mnie właściwe, to, to przyjdzie. Tak, tak rozważacie. Prawdopodobnie będziecie podejmować decyzje. Jeszcze może nie zrobicie tak, jak to powiedziałam, ale jesteście ku temu tak jakby bliżsi. Będziecie podejmować decyzje, żeby coś zostawić, żeby po prostu nie być tej energii oczekiwania, tylko tak jak właśnie tu karty pokazały. Jeżeli coś jest dla Was, to do Was przyjdzie. To jest wewnątrz Was. Co idzie do Was z zewnątrz? Król monet. Całkiem fajna energia, słuchajcie, tutaj jest ktoś, kto może Was um, gdzieś zaprosić. To jest taka solidna, słuchajcie, znajomość, solidna oferta, solidne, solidne ramię. I taki ktoś będzie Wami zainteresowany. I być może tutaj jest, to jest energia kogoś, kto już został od Was albo odrzucony, albo tak jakby odsunięty, bo to jest, ta osoba jest, jest Wami zainteresowana i już była wcześniej. Jest ten as mieczy, czyli tak jakby to jest ktoś, kto na przykład powie, słuchaj, nadal jestem, nadal jestem zaciekawiony, nadal jestem zainteresowany, nadal na przykład chciałbym Cię bardziej poznać. Jest ta dziesiątka mieczy i jest wiara. To jest ktoś, kto po prostu, taka jest energia, ktoś, kto czuje, że w jakiś sposób y, y, chce po prostu się z Wami spotkać. Właśnie Was chce poznać bliżej ta osoba. Kogoś tak bardzo ciągnie do Was, w Waszą stronę. Nie jest pokazane, że to jest ktoś, kto będzie nalegał albo wywierał jakąś presję, ale ma wiarę w to, że, że tak, że się uda. Tutaj tylko jest dużo tych mieczowych, mieczowej energii, jest ten król monet, czyli to może być ktoś, kto w jakiś sposób czuje, albo wcześniej na przykład mieliście taki kontakt i ta osoba tak myśli, że y, pomożecie na przykład tej osobie wyjść z jakiejś trudnej sytuacji, uzdrowić ją. To jest z zewnątrz. Czego nie widzicie, kochani, kochane wodniki, głupiec? No, że idzie ta, bo to jest też ta wolność. Wolność, niezależność, obfitość, ale tutaj czego nie dostrzegacie, że już za rogiem, całkiem niedługo, zaczyna się dla Was nowy etap. Rozpoczniecie coś nowego. To może być cokolwiek nowego po prostu, nawet nowy wyjazd, nowe mieszkanie, jakieś nowe przedsięwzięcie, cokolwiek. Tego tak jakby jeszcze nie dostrzegacie, nie widzicie, że idzie dla Was nowa historia w życiu. Szóstka monet, as kielichów. No pięknie, słuchajcie, pięknie to wygląda. No. Jest, jest głupiec, jest as kielichów, szóstka monet. Czyli tutaj jest taka energia, ta, ta nowa szansa na miłość, na uczucie, ten nowy etap w waszym życiu, on przyjdzie, ale nie tak hucznie. To nie będzie tak z takimi fajerwerkami, to nie będzie tak po prostu, że ziemia się zapadnie, dinozaury w brzuchu i w ogóle i tak dalej, będzie takie duże wow. To tak nie będzie, to będzie tak na spokojnie. Ktoś po prostu wejdzie w wasze życie spokojnie.
No, czyli idzie do Was taka, idzie do Was szansa na miłość, na uczucie, na przyjaźń. Tego nie dostrzegacie, tak jakby jeszcze, jeszcze tego nie widzicie. A co dobrego dla wodnika? Dziewiątka monet. No to jest to, to jest ta karta, słuchajcie, to jest to dobro. I tutaj jest wodnik, który się będzie z tego bardzo cieszył, że jest człowiekiem wolnym, że jest niezależnym i że obfitość, którą ma, jest po prostu w sobie, to macie. Że taka radość z każdego dnia, ze wszystkiego, co Was otacza, ze wszystkiego, co udało Wam się zbudować, z tego, co macie, jakimi jesteście osobami, jak, jak ważny jest ten grunt też, który macie taki stabilny pod nogami. To jest to dobre. Że w Was jest siła. I tutaj też jest, kochani, to jest ta w Was jest siła, ale tutaj też jest pokazane, że, że zachodzi w Was taka zmiana i, i teraz pamiętacie, co tu się pokazało, że przychodzi ta nowa, nowa szansa na miłość, coś nowego, ale to jest to dobre, to jest też, że wy teraz już nie będziecie dopuszczać do siebie, do swojej przestrzeni wszystkich osób, które będą tego chciały. Tylko tutaj jest pokazane, że jesteście w stanie powiedzieć nie, na przykład nie chcę Ciebie w swoim życiu lub nie, nie kontaktuj się ze mną, nie, nie zbliżaj się do mnie aż tak blisko. To da Wam ta wolność i niezależność. Poczujecie sobie siłę, żeby tak zrobić, żeby, że nawet jeżeli, pamiętacie, tu się pokazało, że nie będę o, tym, o to walczył, tylko zostawiam to, jeżeli to jest moje, to po prostu wróci i w Was będzie taka postawa w tym tygodniu. I to będzie dla Was ta dobre, że po prostu nie każdy ma teraz dostęp do mnie, nie każdy może wpływać na mnie. Jaka rada dla wodnika? Ósemka monet. Tutaj jest taka rada, że nadal tymi małymi krokami do przodu. Dobra robota. O, taka byłaby rada. Dobrą robotę robicie. Ósemka kielichów, giermek buław. Tutaj też może być tak, ja słuchajcie, poczułam, że jest ta ósemka kielichów i giermek buław, czyli że ta ósemka kielichów trochę jest tak na wyrost. Czyli tutaj jest taka postawa, nie czekam, ale jednak się nie odsuwacie. To nie jest tak, że nie czekam i dobrze zapominam po prostu, że jest ktoś taki jak bratnia dusza w moim życiu, bo nie walczę, zapominam to, tylko to jest tak, taka trochę na wyrost, żeby po prostu, bo to jest jako rada taka dodatkowa wskazówka, żeby, żeby aż tak nie wmawiać sobie tego. Jeżeli tego nie czujecie, że zostawiacie tą osobę, która jest waszą bratnią duszą, zostawiacie, jeżeli tego nie czujecie, to nie wmawiajcie sobie, bo, bo żeby tego nie robić po prostu, giermek buław, bo, bo to zadziała w ten sposób, że jeżeli tak na siłę będziecie po prostu sobie wmawiać, to to jest ktoś, kto na przykład przyjdzie i was tak trochę przetestuje, czyli na przykład napisze wiadomość i, i, i co, ale tutaj potrzebujecie tak jakby bardziej się teraz zająć sobą, skupić na sobie. Oczywiście zrobić jak uważacie.
Dziękuję Wam bardzo. Słuchajcie, z nowego miejsca to jest y, czytanie. Ja tutaj się dopiero urządzam, więc dlatego może być ten pogłos. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzał. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, kochani. Zapraszam, być może ktoś ma teraz czerwiec się zbliża, ochotę na półroczne czytanie. Zapraszam, będziemy robić. Wszystkiego dobrego.